Siema, z tej strony Nociak i dzisiaj pokażę wam top 5 skinów do Brawl Stars, które może pojawią się właśnie w grze. Dobra, więc zaczynamy. Lecimy z odcinkiem. Pierwszy skin, który może zostanie dodany do Brawl Stars, jest to Leon Kot. Taki Leon Kot, no coś takiego. By było bardzo fajnie, jakby taki skin został dodany do gry, bo jest bardzo fajny. Drugim już skinem jest skin o nazwie Poco Rock. Taki bardzo fajny skin. Mi się bardzo ten skin podoba. Więc po prostu jest fajny. Jeżeli by został dodany, to bardzo bym się cieszył. Trzeci już skin jest to po prostu czarna Tara. Jest ona tylko czarna, ale jest bardzo fajna. Fajny skin. Jakbym miał gemy, to na pewno bym kupił. Dobra, więc czwartym już, musiałem policzyć <laughs> aż czwartym już skinem jest Chicken Crow. Czyli po prostu taki śmieszny kruk. Myślę, że bardzo fajny. Na Wielkanoc. Bardzo fajny. Chicken Crow. Dobra, teraz już ostatni skin. Jest to bardzo fajny skin. Jest to Diabeł Jean. Jeżeli on by został dodany do gry, to by był chyba jednym z najlepszych skinów, bo jest on bardzo ładny. Jest taki mroczny dosyć. Taki bardzo fajny, o. Na pewno jakbym miał gemy, to bym kupił oczywiście. I to jest moja lista osobiście moich najlepszych skinów, które może zostaną dodane do gry.
<laughs> No nie wiem, może Supercell, czyli firma Brawl Starsa, może ten film ogląda, więc ja bym się cieszył bardzo, jakby to zostało dodane. Napiszcie waszą propozycję, czy też by się cieszyli, jakby takie skiny zostały dodane, bo mi się bardzo podobają. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Siema. Więc jeszcze coś dodać? <laughs> Już chyba nie ma nic. Już jest. Wymieniłem wam wszystkie skiny, które dla mnie najbardziej mi się podobają. Więc trzymajcie się i cześć.